Dzisiaj wracam do gniazda, które tutaj już było pokazywane na kanale. Vespula germanica, osa dachowa. Pod eternitem. Tam miały wylot w tamtym miejscu, cyk. E, tu po beleczce sobie chodziły, cyk tu. E, no i dzisiaj tutaj przychodzę, dzisiaj było te trzydzieści cztery stopnie były. E, przychodzę tu po, nie wiem ile ostatnio tutaj byłem, ponad. No i zobaczcie, co się stało. E, królowych jest, policzmy. Tu jest jedna, druga, trzecia, czwarta, piąta, szósta, siódma. E, i z tyłu jest jeszcze ósma. A ja zabrałem stąd cztery, czyli dwanaście królowych ogólnie zostało tutaj w tym gnieździe zabitych. W sensie em, były to, były to uzurpatorki. A w środku jeszcze widziałem przed chwilą czarne larwy. Pokażę wam, jak to wygląda. Będę za chwilę ściągał to gniazdo, bo już jest puste, martwe wszystko. Czarne larwy. E, no niestety nie dało sobie rady, ale to tylko i wyłącznie przez to, że tyle królowych ponapadało e, i nie miało to gniazdo jak się ochłodzi, bo normalnie osy by zaczęły znosić wodę e, i by zaczęły wachlować skrzydłami i by zaczęły chłodzić to gniazdo w ten sposób. Woda by parowała i by wytwarzała wilgoć, która by jednak e, odciągała to ciepło, bo woda po prostu schładzała to gniazdo. E, no a tutaj nie było jednak robotnic, czyli jakby bez opieki zostały larwy, no i nie miał kto się tym opiekować i wszystko po prostu padło. A dzisiaj wszystko, dzisiaj ta temperatura, to słońce już tutaj dokończyło żywot tego gniazda, mi się wydaje. Całkowicie już, bo jeszcze jedno coś w środku leży. Zaraz zrobimy unboxing tego gniazda w ogóle. E, no, zobaczcie, ile tego tu jest. Masakra. Wow, sorry. Zobaczcie to. Pff, masakra. Dobra, jakoś bym tu na wizji jeszcze spróbował to ściągnąć. Tylko nie wiem, nie wiem jak to wyjdzie. E, tutaj. To jakoś tak lekko spróbuję pokazać wam. Tak, żeby tak za dużo nie uszkodzić. Też bym chciał. Dobra, to już bym mógł tak po prostu ściągnąć. O, tu się jeszcze trzymie na czymś. No i zahaczyłem. A, bo tu jest taki. Dobra, teraz powinno pójść niby. Pokręcić trochę.
No, poszło. Dobra, położę tylko. Ale ciężkie jest jeszcze, masakra. Takie suche, a jeszcze ciężkie. Dobra. No i zobaczmy, jak to wygląda w środku. No, widać czarną larwę. A ja jakoś tutaj tak odwrócić porządnie. No chyba nie pójdzie. Ale tak możemy pokazać, spróbować. Zobaczcie, tutaj wszystko czarna larwa w środku. Widać jej głowę. Eee, tutaj zobaczcie, jak to wygląda. Tutaj w środku coś jeszcze. To królowa chyba jest. Czekajcie, muszę sobie zobaczyć. Tak, to jest jeszcze jedna królowa. Dwie królowe. Wow. Jeszcze dwie królowe są w środku. Czyli było czternaście, jak dobrze mówię. Czyli szesnaście królowych uzurpowało piętnaście królowych, bo jedna była, jedna była tutaj wcześniej, ta, która założyła. piętnaście królowych uzurpowało jedno gniazdo. To jest niesamowite. Pierwszy raz się z takim czymś spotykam. Jest naprawdę bardzo ciekawe. Te królowe, zobaczcie, ja tylko tu jest tak z bliska, ja to pokażę. Zobaczcie, królowa Vespula germanica. Muszę jeszcze sprawdzić, jakie to są gatunki. E, czy tu wszystkie są, ale wszystkie się wydają, bo zobaczcie, to jest ten taki charakterystyczny hełm. E, a co tu jeszcze jest? Chyba wszystkie to będzie germanica, z tego co widzę. Masakra, jest tu jest sporo robotnic. A to gniazdo zaraz wezmę i później wrzucę taki porządny filmik nagrany. Ale jeszcze ciężkie jest. Nie wiem, czy to będzie widać. O, tutaj jeszcze taka góra, pokażę, jak to wygląda. To sklepienie takie tu. O, już oderwało się nawet, bo było przyczepione do tej beleczki, ja to oderwałem. No dobra, czyli tyle było z tego gniazda. Ale ja tu byłem dwa dni później, znaczy byłem tutaj pierwszy raz. I pięknie się rozwijało to gniazdo. Robotnic było chyba osiem albo dziewięć. To było grubo ponad miesiąc temu. Dwa dni później tu przyjechałem i już było uzurpacja. Już dwie królowe leżały martwe pod gniazdem, jedna była w gnieździe, czyli dwa, dwie uzurpatorki. A później to już zaczęło lecieć. Więc nie wiem, czy przez to, że ja tutaj przyszedłem i, i nie wiem, i po prostu zacząłem nagrywać, to tyle ich się pojawiło, no wątpię. E, lecz no naprawdę nie, <laughs> nie wiem, dlaczego ich tu tyle aż było. Zazwyczaj jest tak, no kilka królowych uzurpatorów max, a tutaj było piętnaście, jak dobrze mówię. No hit po prostu. I taką ja im tam nawet zatkałem troszeczkę ten otwór, żeby taki malutki był. E, nie wiem, czy to widać, nie będzie widać. Zatkałem im lekko otwór, żeby, żeby inne królowe nie mogły tego znaleźć. Taki dosłownie tylko, żeby, żeby robotnica przeszła. A i tak wchodziły te królowe. Pewnie tędy, bo to jeszcze są klecanki, możecie sobie zobaczyć. Pokażę wam jeszcze te klecanki. Tutaj o. Czekajcie, jakąś jakość może o. Są chyba trzy albo cztery sztuki jak yy, teraz na gnieździe, a normalnie, normalnie to nie wiem, bo tutaj mnie nie ma. I tam jeszcze gdzieś były klecanki dalej, no to zobaczcie. O, widać, tam jest taki, taki prześwit. No dobra, no na razie będę kończył.